Co to jest deadline i dlaczego jego utrzymanie jest bardzo ważne w pracy copywritera czy każdego innego freelancera, osoby, która dostarcza jakąś usługę. Cześć, ja nazywam się Kuba Karamara, a ta seria to słownik copywritera, w której tłumaczę różne hasła, różne pojęcia związane z branżą copywritingową czy content marketingową. Dzisiaj bierzemy sobie słówko deadline, które jest szalenie istotne, bo deadline to najprościej mówiąc termin. Maksymalna data, do której teksty powinny być nie tylko przygotowane, sprawdzone, ale i wysłane, dostarczone do klienta. Deadline jest rzeczą bardzo ważną. Wielu copywriterów ma problem z przestrzeganiem właśnie tego terminu, a dowiezienie, dostarczenie treści właśnie w ustalonej dacie jest bardzo ważne, bo często te teksty są elementem większego procesu, gdzieś tam później wędrują, są publikowane na strony, później coś się z tym dzieje jeszcze dalej, więc ten deadline jest bardzo ważny. Krótko mówiąc, deadline to ostateczny termin, maksymalna data, do której musisz dowieźć swoją usługę, do której musisz przygotować teksty i dostarczyć je klientowi.